Gdybym dziś dowiedział się, że mam insulinooporność, to 5 rzeczy, które natychmiast bym zrobił. Numer 5. Wyrzuciłbym owoce z porannego posiłku. Możesz pomyśleć, dlaczego? Przecież owoce są zdrowe. Najważniejszy organ w twoim ciele to wątroba. Kiedy słyszysz, że masz insulinooporność, to znak, że twoja wątroba już zaczyna się zapychać tłuszczem. W wielu przypadkach to już stłuszczenie wątroby, a ten tłuszcz zaczyna otaczać twoje narządy wewnętrzne. Dlatego bym wyrzucił owsiankę i owoce z rana i dał ciału przerwę. To pozwoliłoby, by poziom insuliny spadł, wątroba się oczyściła, a organizm zaczął wykorzystywać zmagazynowany tłuszcz jako energię. Numer 4. Zacząłbym trening siłowy i oporowy. To zwiększa masę mięśniową, a aż 70% cukru w organizmie trafia właśnie do mięśni. Dlatego zacząłbym podnosić ciężary i stopniowo zwiększył obciążenie przy każdym treningu. Numer 3. Dodałbym błonnika do każdego posiłku. Błonnik pomaga kontrolować skoki glukozy, a co za tym idzie? Skoki insuliny. Utrzymywanie niskiego poziomu insuliny sprawia, że organizm staje się metabolicznie elastyczny i zaczyna korzystać z rezerw tłuszczowych. Numer 2. Zadbałbym o odpowiednią ilość białka w każdym posiłku. Białko to kluczowy budulec każdej komórki w Twoim ciele. Im więcej białka zjesz, tym mniejsze prawdopodobieństwo, że sięgniesz po cukier i węglowodany. Numer 1 i najważniejsze, całkowicie wyrzuciłbym przekąski i podjadanie. Nie istnieje coś takiego jak zdrowa przekąska. Każda przekąska powoduje wzrost glukozy i insuliny w ciągu dnia. Zamiast ciągle dostarczać dodatkowe kalorie i powodować skoki cukru, wyrzuciłbym jedzenie z poranków. Dodał błonnik do każdego posiłku i trzymałbym się jednego lub dwóch posiłków dziennie. Dzięki temu poziom insuliny w ciągu dnia pozostałby niski. Jeśli zaczniesz to robić regularnie, będziesz zszokowany, jak bardzo poprawi się Twoja insulinooporność.